Witajcie!
Witajcie!
To jest nasz pierwszy.
To, to jest nasz właśnie pierwszy filmik, jak
No, możliwe pierwszy, może powiedzieć, że drugi. No, pierwszy z nami, pierwszy z nami, bo
bo z zapowiedzią.
No.
widzicie nas. Jeśli coś nie pasuje, to wy no. Nie, nie wyrzucamy się.
To co? To zostańcie, ale subskrybujcie i lajkujcie.
Tak,
No, tak, tak.
będziemy nagrywać na tym kanale, będziemy starać się nagrywać vlogi, challenge i bla bla bla.
Prosimy o lajki i suby. I kubeczki i inne takie rzeczy.
No właśnie.
I jak najwięcej rzeczy.
A przedstawmy się, ty jesteś
Ania. <laughs> Brawa.
Ela, e, ja mam jeszcze kanał na YouTubie.
No brawa.
Ella Bella, właśnie, to jest Ella
Tak.
I ja mam...
Bella.
E, będzie, będzie stronka w opisie.
E, nie.
No, to jest Ella Bella.
Ja... Dzień dobry.
To jest Ania.
Pantka Anka.
Tak, Patka Anka.
Pantka Anka.
Też link w opisie.
Yy, wymyśl sobie. Właśnie, wymyśl.
Bula! Szpula!
A ja Tori Demolition.
No jakoś tak.
No właśnie, jakoś tak na razie się nazywamy.
No to będziemy wszyscy razem.
No!
A teraz
Nie wiemy, jak często będziemy nagrywać filmy.
I szykujcie się na nowy film.
Przepraszam, to przerwę. Dobra, nie wiadomo jak często... Nie wiemy jak często...
Gdzie?
Nie wiemy jak często będziemy y, nagrywać filmiki, bo czasami mamy zajęcia, albo nie możemy.
Ale już my niestety musimy kończyć.
No to pa.
No, spodziewajcie się we wtorek filmiku.
Pa!